Chcielibyśmy Państwu przedstawić system nawadniania grawitacyjnego w szklarence amatorskiej z pomidorami. System jest zbudowany z następujących elementów. Tutaj mamy zbiorniczki bodajże 30-litrowe dwa. One są niepodłączone do siebie równolegle, ale stoją obok siebie. Mamy tutaj podłączone zasilanie z sieci wodociągowej do napełniania zbiorników bądź deszczówki. Tutaj mamy doprowadzenie, wlot i wylot wody do zbiorników. Mamy tu zrobiony też zaworek, żeby można sobie puścić troszeczkę. Następnie mamy zastosowany filtr do podlewania. Musimy zamknąć ten zaworek i otworzyć. Tu nawet mamy taki dokładny manometr, jakie nam się ciśnienie wytwarza. I po otwarciu tego zaworka zaczyna nam system wypełniać woda ze zbiorniczków. No niestety wskazóweczka nawet nie drgnęła. Zbiorniczki są na wysokości no nawet nie metra. Następnie mamy to poprowadzone rurką FI16. Tutaj w szklarni mamy 30 krzaczków. Do każdego krzaczka podprowadzone są kroplowniki bez kompensacji ciśnienia Rivulis E1000. No i tutaj już możemy ładnie zaobserwować, jak to nam sobie kapie. No i cała szklarenka podlewana jest tylko i wyłącznie z tych dwóch beczek. Rano dopełniamy wodę z sieci, przez dzień się nagrzewa. Następnie wieczorkiem wystarczy, że otworzymy ten jeden zaworek i wszystko ładnie nam się podlewa. No i oczywiście po zakończonym podlewaniu, tak jak tutaj widzimy, Zakręcamy zaworek ten i w tym momencie możemy dopełniać wodę do pustych zbiorników w celu nagrzania. System ten akurat w tej konkretnej szklarni ma już z 5 lat. Tak jak może Państwo zaobserwowaliście, z jednego kroplowniczka wychodzi pojedynczy wężyk, rozchodzi się trójniczkiem na dwa i podlewa z dwóch stron. Równie dobrze można zastosować pojedynczy, nie ma żadnego problemu. Być może nie widać, jak ta woda leci, dlatego wyjmiemy jeden patyk i tak to wygląda. Dziś mamy 15 maja. Jak widać na załączonym obrazku, mamy już tu zawiązki owoców. Kwiatu też jest dużo, więc pomidorki pewnie będą jak co roku duże, smaczne i zdrowe. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do naszego sklepu internetowego. Wkrótce dostępne będą w większych ilościach kroplowniki E1000, które aktualnie są na wyczerpaniu. I tak możecie sobie zrobić samemu profesjonalny system nawadniający grawitacyjny. Pozdrawiam serdecznie.